To naprawdę może driftować. Cześć, witajcie, z tej strony Natek i w tym filmie wam pokażę modyfikację, która dodaje taki oto ogromny autobus do BeamNG. W tym filmie go przetestuję, zobaczę, jak się niszczy, zobaczę, czy się da do niego włożyć manekiny i co najważniejsze, czy tym się da driftować. A więc jak pewnie widzicie, to auto sobie jeżdżą, tam autobus jest, tam dalej jakieś auto przyjechało. Na początek myślę, mogę wjechać tym autobusem w jakieś auto na zwolnionym tempie. Tu jest jakieś... Może trochę wolno jechałem. Ale już jadę 100 km na godzinę takim autobusem. Nie wiem, tutaj aut prawie nie ma. Ale to dość ładnie tam wylądowało. No to zobaczmy, jak ten autobus się niszczy. Ojej. Chyba ten autobus nie jest do końca bezpieczny. Kierowca jest chyba najbardziej narażony. Ale jeszcze tym autobusem chcę wjechać w ten normalny autobus, co tu przede mną jedzie. I się niszczy. Teraz w ten słup wjechałem. Nie wiem, to chyba ma silnik z tyłu, a więc za bardzo nie ma problemu, żeby to dalej jechało. By ten autobus tak stał, tutaj się nie ruszał. Jakbym tak w niego wjechał, to by myślę było ciekawe, tylko on mi teraz ucieka. Zatrzymał się. Cofa, dobra, zdążę. No to jedziemy. To auto akurat się zmieściło. I niszczę ten autobus. Tutaj temu autobusowi się tylko może trochę szyba zbiła, ale oprócz tego to jest dość funkcjonalny. Jeszcze chcę przetestować, czy ten autobus się łatwo przewraca, a więc jak teraz widzicie, to nie wiem, na razie jest dość stabilny. Może tutaj jak skręcę w lewo, o nie, wjechałem w coś. Ja się tutaj zmieszczę pod tym mostem? No, tak średnio.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
I z tego co widzę, to tylne koła też skręcają. To się tym rozpędzę i spróbuję to przewrócić. Mogę zobaczyć, jak to wygląda od środka. To jest chyba kamera z pierwszej osoby. Nie wiem, tutaj jest akurat zakręt, to może lepiej, żebym się nie rozglądał. Wow. Skręcałem i je się to nie przewróciło wcale. To zobaczmy, jak wygląda to od środka. Tutaj na górze jest nawigacja. Tu jest chyba lustro albo kamera, co się dzieje za mną. Tutaj kierownica, przyciski różne. I tutaj są siedzenia. Ale czy mogę do nich wejść? Więc właśnie wyszedłem z autobusa. Ok. Otwierają się drzwi. Zobaczmy, czy mogę wejść. Nie wiem, czy się zmieszczę, ale...
Tak? Chyba się, bo, czy ja się... Dobra, zmieściłem się tutaj. Raczej się nie zmieszczę, ale tutaj jak widać są krzesła. Zobaczmy jeszcze, czy mogę wejść na górę, ale się chyba nie zmieszczę. Normalnie się przelecę. Tutaj są siedzenia. Tutaj jest chyba najlepsze miejsce. Na samym przodzie tutaj jest widok. Tutaj jest naprawdę dużo siedzeń. Tutaj jest chyba kolejne schody. To bardzo fajnie wygląda. Ale jeszcze do tego się da włożyć manekiny. A więc klikamy na konfigurację pojazdu i tutaj gdzieś to powinno być. Frame, body, interior, passenger seats. I teraz tutaj jest, czy siedzenia są zajęte. Tutaj jest 25, 50 i 75 manekinów. Ja wezmę, myślę, od razu 75, bo czemu nie? I teraz ten autobus jest zapełniony manekinami. Jeszcze pisało, że można kontrolować, jakie te manekiny mają być ciężkie. A więc tutaj gdzieś to powinno być. 80 kg jest. Weźmy trochę więcej. Teraz każdy z tych manekinów powinien ważyć po 100 kg, co oznacza, że w tym autobusie teraz jest 7 ton manekinów. To jest, myślę, dość ciekawe. Teraz to zobaczmy, czy teraz to się będzie dało przewrócić na zakręcie, tylko przez te manekiny się chyba trochę gra zacina. A więc tutaj jest zakręt, to jadę 100 km na godzinę. Jakiś manekin tam spadł. Tutaj manekiny się... Te manekiny chyba nie mają pasów. O, nie. Mam wrażenie, że to się może przewrócić. A więc usunąłem wszystkie samochody, co tam sobie jeździły. I teraz myślę, powinno być trochę lepiej. Więc tutaj te manekiny pospadały z krzeseł. Niektóre. Ja zaraz sprawdzę, czy to się da przewrócić, ale najpierw sprawdzę, czy to przejedzie przez tutaj tą bramkę kontroli. Normalnie przejechało, no. Myślałem, że to będzie trochę za wysokie. A więc autobus się przewrócił na zakręcie. Ale był napakowany 7 tonami manekinów, a więc myślę, jest to zrozumiałe. A więc rozstawiłem tutaj kilka takich samochodów i wjadę w nie tym autobusem. Tylko myślę, że zmienię sobie ten autobus na trochę inną konfigurację. Jak widzicie, tutaj trochę jest tych wersji i nawet jest wersja drift. A więc myślę, to później przetestuję. 0 do setki w 3 sekundy. Biorę to. A więc to jest chyba ta najszybsza wersja. To ma nawet rakiety. Już jedzie 100 km na godzinę, a więc jedźmy w te samochody na zwolnionym tempie.
Bez tych rakiet takiego wyniku myślę by nie było. Myślę to zrobię jeszcze raz. Tylko teraz wyłączę te rakiety, jak już się zbliżę do tych samochodów. Tak, zwolnione tempo i rakiety wyłączamy. Tutaj te części lecą, to tak fajnie wygląda. Autobus się zaczyna palić. Ten autobus jest naprawdę silny. Ale jeszcze jest wersja drift tego autobusu, a więc to teraz przetestuję i sprawdzę, czy naprawdę tym się da driftować. Okej, 100 km na godzinę jadę. No, nie wiem, może trochę za szybko jechałem. Okej. No, może jak... No, jakoś się tym da driftować. Jest to dość interesujące, żeby driftować autobusem z dwoma piętrami i on się jeszcze nie przewraca. To jest naprawdę ciekawe. Może jakbym zapełnił go manekinami, to by się przewrócił, ale to już by się nie dało nim driftować. I to wygląda, jakby się miało przewrócić, ale się nie przewraca i to jest, myślę, naprawdę bardzo fajne. Później ja muszę wziąć ten autobus na skocznię i zobaczę, jak on daleko skoczy i jak się zniszczy, bo to mnie bardzo interesuje. Sorry, tutaj muszę lepiej trochę przyhamować. Nie wiem, chyba trochę za wolno jechałem, żeby móc driftować. No, chyba troszkę za szybko jechałem. Ale to się dalej nie przewróciło, chociaż w barierkę wjechałem. To jest naprawdę ciekawe. Ten autobus jest bardzo stabilny, a więc jak na razie polecam. A więc jestem już na mapie z tą skocznią i jeszcze mi została tutaj wersja Power Glow. Chyba tak to się mówi. Od 0 do setki w 8,2 sekundy. Ta wersja Drift 8,6 sekund. I ta standardowa wersja 27 sekund, a więc to jest na pewno najszybsza wersja, nie licząc tej z rakietą. Ale dobra, i jak widać ta wersja świeci. Ciekawe jak to by wyglądało w nocy. A więc tak się ten autobus prezentuje w nocy. Myślę, że dość fajnie wygląda. Zobaczymy, jak daleko to poleci. Jedziemy 250 km na godzinę autobusem i tutaj dolatujemy 370 metrów.
I to myślę jest naprawdę, naprawdę dobry wynik jak na autobus. A więc jestem już na tej mapie z tą górką i chyba niestety nie ma żadnej wersji terenowej tego autobusu, ale ten autobus, jak tutaj zobaczycie, to można go zniżyć. Teraz się zniża, może tego tak dobrze nie widać. Teraz się zwyża, ale można ten autobus podnieść jeszcze bardziej. Tak? A więc zobaczmy, jak to sobie z tym poradzi. Tutaj się chyba coś pokazało, ale to nie szkodzi. Pierwsza przeszkoda. No tak trochę myślę miękkie jest to zawieszenie, ale to nie szkodzi. 300 km na godzinę prawie autobusem, tak? To chyba nie jest zbyt odpowiednie dla autobusów, ale skoczyłem na skoczni, trochę krzywo może, a się przewróciłem. Dobra, strasznie ten autobus skacze tutaj po tej drodze. Ta droga nie jest do końca płaska, ale dobra, myślę, że znowu trochę krzywo skoczyłem i straciłem jedno koło. I nie przeskoczyłem, może nie będzie perfekcyjnie na środku, ale nie wiem, może? To skaczemy i niestety, niestety się nie udało. I nie wydaje mi się, żeby ten autobus miał jakieś strasznie dobre zawieszenie, ale to można tutaj przetestować. Ok, a więc już tutaj jadę. Zawieszenie podnosimy. Tak. Jedziemy. Ciekawe, do jakich prędkości się tym rozpędzę. Tutaj pierwsza przeszkoda. Bez problemu, nic się nie stało. To już jedzie z 250 km na godzinę. Tutaj są kolejne jakieś przeszkody były. A tutaj się zaczynają te górki. O, zjeżdżam, zjeżdżam. Dobra. Tutaj trochę przód oberwał. Tam jedno koło leci. Ale to zobaczmy, nie wiem, już chyba niestety ten autobus dalej nie dojedzie niestety. Ale to nie szkodzi. Jest to bardzo fajny autobus, bardzo polecam, więc link powinien być gdzieś w opisie, to jeżeli nie chcecie przegapić żadnych kolejnych filmów, to zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Cześć!